Witajcie, tutaj Kapitan Kairro. To jest tak, pierwszy mój odcinek. Będzie ciężko, wiem. Zobaczy się, jak to wyjdzie. Ale chciałbym was powitać z serią Call of Duty 4 Modern Warfare. Ściszę tutaj troszeczkę grę, żeby nie było za głośno. Jeszcze troszeczkę. I mam nadzieję, że wam się raczej spodoba to wszystko. Nie wiem, czy wam się spodoba. Pierwszy mój odcinek, chciałem po prostu tak zobaczyć, bo... O, tutaj już pierwszy rak. Chciałem po prostu sprawdzić, czy moje umiejętności, nie wiem, nagrywania, pokazywania się ludziom i tego wszystkiego, nie wiem, zobaczy się. Myślę, że głos mam w miarę dobry. Nie chucham raczej do mikrofonu. I myślę, że jest dobrze. Lagów raczej nie powinno być. Przecież mam na maksa to wszystko. O fuck, nie zauważyłem gnoja. A tą pałę widziałem. Ach, to było piękne. No i odcinek chyba będzie trwał 10 minut. 10, coś koło tego. Żeby po prostu sprawdzić, czy wam się spodoba. Ten, kto to zobaczy, to zobaczy, tak. No nie będę spamował linkami gdzie popadnie. Jestem osobą honorową, która ma tam coś... Nie, ma szacunek do siebie, ma swój honor, tak. Ten, kto to zobaczy, oceni. Ten, kto tego nie zobaczy, no nie oceni, no. Bo raczej nie każdy będzie to widział, tak. A Call of Duty 4 raczej mało osób ogląda. A Minecrafta nie chciałem za cholerę nagrywać, bo Minecraft... O, Minecraft po prostu, nie wiem. Źle mi się po prostu kojarzy. Jakoś tak, lubię sobie Minecrafta pograć, tak. Rozumiem, ale no... Nagrywać Minecrafta, no może coś tam będzie kiedyś, ale to się zobaczy. Się postaram za dużo nie gadać. I... O, i jeszcze jedną rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, to te paski po bokach, które widzicie, tak, te paski. Są po bokach, tak, paski po bokach. Wiem, że to jest najgorsza zmora YouTube'a i to jest bardzo złe, ale ja nie ogarniam, jak to zrobić. Może w drugim odcinku już to ogarnę, jak, nie wiem, jak się pozbyć tych pasków. Tak na razie chciałem po prostu na szybko. No na szybko, nie, na szybko to źle brzmi. Chciałem, żeby to bardzo fajnie wyszło, ale no... Tak jak już mówiłem, czy wam się spodoba, tak? Już nie patrzcie na te paski po bokach, bo też nienawidzę pasków po bokach.
Koda czwórkę, jak na razie nagrywam, nagrałbym coś innego. Ale że Black Opsa kupuję sobie gdzieś dopiero tak za tydzień, dwa, no to tak. No i gramy. No, to let's play.